Witajcie na kanale Kobieta z Ogrodem. Obiecałam Wam następny filmik, że będą alokazje, a musi być syngonium, bo byłam wczoraj w nocy na weselu. Wszyscy wiedzą, że jestem fotografem ślubnym. Przyjechałam o 2 w nocy do domu, zanim poszłam spać, zanim co to była trzecia. O 7 wstałam, żeby pieski wypuścić na dwór. Poszłam do pracy na 8, wróciłam o 16. Znowu byłam godzinę z psami na dworze, one tam sobie jadły i w ogóle. I pomyślałam, że idę spać. Ale jeszcze podleję rośliny. No i oczywiście wchodzę do pokoju, żeby podlać rośliny, a syngonium leży. Leży na strelicjach, taka wielka strelicja też leży, no bo to syngonium się przewróciło. Więc jak już się przewróciło, no to muszę go uratować. I teraz tak, zawsze zaczynam od pokazywania młodego listka, bo to wszystkich najbardziej interesuje. Tak wygląda młody liść, a tak wygląda stary. To jest takie syngonium variegata, czyli ma takie plamki na liściach. Natomiast na tych starych liściach one już nie są aż tak bardzo widoczne. Bardzo są widoczne na tych młodziutkich. Tu też jest taki nowy, poskręcany. Tutaj jeszcze ma korzenie powietrzne, bo jest pnączem, które porasta lasy tropikalne Ameryki i w związku z czym wspina się. A jak się wspina, to znaczy, że potrzebuje tyczki, drabinki, że będzie miało korzenie powietrzne. Tutaj nie wiem, czy widzicie, tu jest korzeń powietrzny. I w tych miejscach, jak chcecie sobie ukorzenić, to fajnie tak obciąć, żeby właśnie te miejsca były w wodzie. Roślina te korzenie powietrzne zamieni takie normalne już korzenie, które będą mogły być w podłożu. Roślinka była na takim jednym patyku, ponieważ tam było strasznie gęsto i nie musiałam się w ogóle nią przejmować. I roślinka była w takiej doniczce. Podłoże już ma trochę stare. Doniczkę ma taką, jak widzicie, bardzo wąską, ponieważ ona była kiedyś mała i miała tylko ten kijek bambusowy. Widzicie? To był jej kijek bambusowy, tu było do niego przypięta.
A że rosła, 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 to tak sobie wyrosła, że już zajmuje bardzo dużo miejsca i jeszcze na dokładkę się przewróciła. Więc ja mam tutaj dla niej podłoże nowe. Podłoże nowe, to znaczy ona potrzebuje mieć torf. Wszystkie rośliny, które rosną w lesie, w jakichś tam lasach równikowych, muszą mieć torf. Musi mieć przepuszczalne podłoże, czyli musi mieć keramzyt, wermikulit, perlit, to co macie. No i ja zawsze daję te chipsy i daję zawsze mech. Tutaj jest trochę chipsów, gdzieś tam tylko trochę znalazłam. Najważniejsze jest, żeby miała właśnie keramzyt i ja ten mech uwielbiam. Czyli to jest takie bardzo dobre podłoże i do monster, do syngonium, do bardzo, bardzo wielu roślin, a nawet jeżeli nie, to inne rośliny też się nie obrażą w takim podłożu. Tutaj już Wam nie pamiętam i nie będę Wam opowiadała bajek, co tu by mogło być, bo po prostu nie pamiętam. Przygotowałam sobie doniczkę większą. Oczywiście doniczka powinna być o 1-2 rozmiary większa, ale będzie ta, bo mam na nią taką ładną osłonkę, która będzie mi pasowała już nie do takiego kijka bambusowego, prostego, tylko teraz będzie kijek bambusowy taki zaokrąglony. Następny będzie zaokrąglony i spróbuję poodpinać, tak jak tutaj mam takie klamerki. Nie chcę tego robić jedną ręką. Tutaj mam następną taką klamerkę. Tutaj. Więc ja po prostu poodpinam te klamerki i przymocuję ją do tego palika bambusowego już zakrzywionego. Roślina ta na pewno lubi być blisko okna, ale nie może stać na oknie, żeby słońce ją sparzyło. To nie jest dobry pomysł. Zawsze Wam mówię, że to nie jest dobry pomysł, jak rośliny pali słońce. Więc tak, żeby było światło jasne, ale rozproszone. I jeżeli będzie miała taki kijek bambusowy, na pewno będzie szczęśliwa, bo będzie mogła się wspinać do góry, czyli będzie wszystko tak, jak ona lubi. Można nawozić przez cały okres od wiosny do jesieni. Jak wiecie, ja mam bardzo dużo biohumusów w domu, ale zawsze nawożę moimi bananami, ponieważ ja codziennie rano piję sobie szejka z bananem i wszystkie skóry do słoika. Mam takich słoików zawsze przynajmniej 3 albo 4, bo te <laughs> skóry z bananów mi się nie mieszczą, więc mam ich wszędzie bardzo, bardzo dużo.
Co jeszcze? Powinna troszeczkę przeschnąć jednak. Nie powinna stać cały czas w takim bardzo mokrym podłożu, tylko powinna tak być podlana, przeschnąć sobie i dopiero jak przeschnie, to znowu być podlana. I tak oczywiście, żeby ta woda nie stała w tej doniczce, ani nie stała w tej podstawce pod doniczką. No i taki dzisiaj filmik znienacka. No bo co, jak już się przewróciła, to znaczy, że pani Ewa ma kobietę z ogrodem takie swoje konto, gdzie pokazuje filmy, a jej się rośliny przewracają w domu i taka ona jest kobieta z ogrodem. No ale no niestety mam też inne zajęcia. To nie jest tak, że rośliny zatruwają nam życie, one mają nam pomagać, mają oczyszczać nam powietrze i dawać radość, więc w każdej wolnej chwili możemy się nimi zajmować. Nic im się złego nie dzieje u mnie w domu. Troszeczkę może tutaj sobie postoi w tym pokoju, bo tutaj cały czas chodzi nawilżacz. Może na noc postoi przy włączonym tym świetle różowym. Jak jej się spodoba, to jutro ją przyniosę tam, w to miejsce, w którym była, bo rośliny lubią być w swoich miejscach, a nie tak przynoszone ciągle to tu, to tu.